Znajdujemy się w Szkole Podstawowej imienia Marii Konopnickiej w Nowej Górze.
Odbędzie się wieczornica, jest to święto jedenastego listopada. Jest to bardzo ważne święto dla Polaków, wtedy właśnie odzyskaliśmy niepodległość.
Wystąpią też u nas zaproszeni przez nas uczniowie z Zydermana, gdzie odbędzie się koncert patriotyczny.
Jesteśmy Polakami. To motto nigdy nie straciło na ważności. To motto przyświecało wszystkim Polkom i Polakom, którzy przez wieki walczyli o wolną i niepodległą ojczyznę. To właśnie dzięki nim możemy spotykać się dzisiaj. To dzięki nim możemy mówić w naszym ojczystym języku. To poprzez Powstanie Kościuszkowskie w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym czwartym roku, poprzez walki narodowo-wyzwoleńcze w tysiąc osiemset trzydziestym, poprzez najdłuższe powstanie, powstanie styczniowe z tysiąc osiemset sześćdziesiątego czwartego roku, mimo że wszystkie zrywy niepodległościowe zakończyły się klęską, mimo że terytorialnie zniknęliśmy z map Europy i świata, to nasza ojczyzna, będąca w miejscu, którego nikt nie wydarł Polakom, w naszych sercach była zawsze. To właśnie trzymała nas, Polaków, przy swojej polskości pamięć, historia i tożsamość.
Jaka jest rocznica? jedenastego listopada. Tym, co padli za ojczyznę, hołd wdzięczności Polska składa. I my, nowogórskie dzieci, o tym pamiętamy, dlatego dzisiaj tu się spotykamy.
Czcimy pamięć tamtych dni, pokłon im składamy. W hołdzie wolności piosenkę śpiewamy.
Mary, czekam, czekam. Jestem wielką rzeką, polskich rzek królową. Kto mnie choć raz ujrzy, ten mnie umiłuje. Przeszłam całą Polskę, od gór do Bałtyku. Zgadnij moje imię, dziewczynko, chłopczyku. Ja też wiem, ja też wiem. Ta rzeka to Wisła, płynie przez kraj cały. Mija Kraków, Warszawę, to Toruń wspaniałe.
Pięć pokarmów i banana jo ho, ho, ho. Stare spodnie kapitana jo ho, ho. Dwie lunety i armatę jo ho, ho.
Jestem dużym miastem, mam kominów dwieście, węgiel się dobywa w tym górniczym mieście.
Ja jestem miasto w Polsce najpierwsze. Czcicie mnie pieśnią, wierszem i sercem. Każdy mnie serdecznie wita, bo ja jestem wasza wierna stolicza. Wszystkich zachwyca miasto Warszawa, nasza stolica, a ona zdobi złota korona, flaga powiewa biało-czerwona. Uuuu, to Polska właśnie, to moje miejsce, tutaj mocniej.
Że niby do nich nie pasuje. Przecież jeszcze pół godziny temu wszystko było okej. Nie rozumiem, co ja mam zrobić? Chyba się załamię. Przecież to jest jakaś masakra. To wszystko nie ma sensu. Nie mam na nic ochoty.
Córeczko, wychodzę do sklepu. Proszę cię, zrób prasowanie i obierz ziemniaki, bo sobie z tym nie zdążę, zanim wróci tata.
Tak, jasne.
Pa, będę za pół godziny.
Tak. Prasowanie? Mój świat się zawalił. Jak mogę mieć głowę do prasowania ziemniaków? To wszystko nie ma sensu. Życie jest takie niesprawiedliwe.
A więc to wszystko nie ma sensu? Naprawdę tak myślisz?
Przepraszam, kim pan jest? Co pan tu robi i jak pan tu wszedł?
Jestem duchem polskości osiemnastego wieku.
Kto to jest?
Jestem powstaniec, nazwiskiem Józef Odrowąż.
Z jakiego dowództwa?
Z jazdy pod naczelnikiem Langiewiczem.
Co tu waszmość robisz?
Byłem raniony w bitwie pod Małogoszczem. Leczę się za łaskawym pozwoleniem, pozwoleniem tej panienki. Szczęść ci Boże, panienko. Daj ci wszystko dobre.
A co się stało?
Ja to sama. Ojciec był parę dni temu, znów poszedł.
Taki los.
Taki los? A kto go zrobił?
W suterenie daleko za miastem, w suterenie, gdzie nędza i głód, nad niewielką kolebką niewiasta tuląc dziecię nuciła do snu. Śpij, syneczku, śpij, laleczko, mama pobiegnie po mleczko.
Tym razem, jakie masz dla mnie pouczenia?
Jestem duchem polskości dwudziestego wieku. Nie przychodzę, aby pouczać, a po to, by otwierać oczy.
Otwierać oczy? Komu? Na co?
Tobie! Otwierać oczy na prawdę o tobie.
A to ciekawe, czego niby miałabym się dowiedzieć?
To, że dziś tu jesteś, zawdzięczasz wydarzeniom z przeszłości.
I najukochańszy, w piercie najświętszej polecam panience i promyk słońca posyłam radosnym, żebyś ty widział, tatusiu, jak smutno w domu bez ciebie i jak bardzo źle, jak dzień przechodzi w noc ciemną, okrutną, jak za serduszko coś chwyta i rwie.